Siema. Nie licząc live'ów, to dawno się nie słyszeliśmy. Więc dzisiaj <clears throat> zagramy sobie na moim serwerze AllayCraft. I nie wnikajcie w to, co się tutaj stało, bo ja chciałbym to też wiedzieć, co tu się stało, a sam nie wiem. Tak, jest to mapka zgrana z internetu, wgrana. No. I są tutaj dwa tryby. <clears throat> Survival satjoW, anarchiasmp. Ten tryb jest wyłączony i prawdopodobnie go nie będzie, ale mogę go przerobić w jakimś niedalekim czasie na jakiś inny tryb. No i o tym będziecie poinformowani. Ale działa to na tej zasadzie, że świecące się tryby działają, są aktywne, a te nieświecące nie. Jest niby łączenie z Survival Qbiks, ale nie ma. Nic nie łączy. Za to jak wejdziemy sobie w Survival satjoW, <clears throat> no to jesteśmy sobie na Survival satjoW. Akurat ja jestem pod Sky City. No. Tu macie wszystko, wszystkie komendy są. A tu co się stało? Spawn jest. No, ten tryb raczej znacie. Co do zmiany IP, AllayCraft już nie ma IP allaycraft.pl. Niestety. Tłumaczyć nie będę, ponieważ wytłumaczyłem to w ogłoszeniach na Discordzie, a nie chcę też jakby robić żadnych spin, dlatego żeby wbić, to wystarczy, że wpiszecie teraz tą domenę, te IP i wam wszystko fajnie zadziała. W ogóle albo mi się wydaje, albo w 1.19 Optifine, tej takiej beta, się kolorki zmieniły jakoś. Dobra, ale ja jestem na lobby, hubie i idę na anarchię, bo dzisiaj zagramy sobie na anarchię SMP. Nie jest to ta oryginalna anarchia SMP stworzona przez youtuberów, bo jest to po prostu na moim serwerze anarchia taka, no, chciałem, zrobiłem. I tak można tutaj cheatować, można <clears throat> wszystko, niestety. Niestety dlatego, że ja szczerze wolałem tryb lifestyle, który po prostu wybieraliście na Discordzie, na ogłoszeniach, jaki tryb wprowadzamy. Jeżeli wybierzecie anarchię SMP, to wprowadzimy anarchię SMP. Opis był po prostu taki, że na anarchii można wszystko, łącznie z grifowaniem, no czyli cheaty również, multikonta również, ale nie wiem, czy tego nie blokuje serwer lobby, więc nie wiem, czy wam się to uda w ogóle. No dosłownie wszystko.
No ale fly delikatnie jest ograniczony, tak mega delikatnie. I cóż, mogę wam jeszcze zareklamować fajny kanał nagrywający z właśnie Allaycraftu. Z dwóch trybów nagrywa. <clears throat> Nagrywa Survival, satjoW oraz właśnie Anarchię. Niestety na Anarchii jest mu trudno, bo dopiero zaczął. I jakoś mu średnio idzie, więc chcę mu właśnie pomóc. Tak jeszcze uprzedzę pytania. Nie ma tu komendy spawn, nie ma tu komendy tpa. Nie można używać takich komend, bo ich po prostu nie ma. Jest tu jedynie jaki dodatek? Jest tu tryb lifesteal, czyli właśnie system serc. A tak w skrócie polega on na tym, że gdy po prostu zginiemy, tracimy jedno serce. Jak widać, straciłem serce. Za to gdy kogoś zabijemy lub skraftujemy to serce w ten sposób, dostajemy ekstra serce, które jak klikniemy prawym przyciskiem myszy, dodaje nam się. Dobra, napisałem do Xalowxa, czy chce ze mną nagrać teraz odcinek, <clears throat> właśnie ten, który widzicie. Niestety nie, <laughs> bo nie mógł teraz. No i właśnie napisałem do gracza o niku Dopaszcz i się zgodził. No, dzień dobry, Dopku. Dopek sobie zrobił ostatnio skina. Ocencie. Oj. Zdejmij seta. Piękny skin moim zdaniem. Mega fajny. No, mi się podoba, nie wiem jak wam. Na pewno w tym odcinku zrobię też skrzynkę Dopek. I dam ją gdzieś, nie wiem, niedaleko spawnu lub w sumie można daleko. A tam będą jakieś itemki zdobyte na survivalu. Ja sobie cheatów nie włączyłem. Na razie nie chcę. Cześć, Szymon.
No, cześć.
Wbijasz na anarchię?
Czekaj, czekaj.
Okej. Ja mam dzisiaj taki cel, mini cel, bo ukryć gdzieś, nie wiem właśnie czy daleko, czy niedaleko od spawna skrzynkę z jakimiś itemkami.
Jaki? Ja ci mogę dostarczyć ją na plyu.
Dobra. <laughs> Tylko problem będzie właśnie, nie mam shulker boxa.
Czekaj, muszę sobie IP skopiować z Zagoi, bo nie mam ani jednego serwera.
O, dobra, spoko. No trudne jest to IP. Niestety, no. Było takie fajne.
Fajnie.
No bo teraz jest inne IP. Zresztą chyba wiesz jakie.
Wiem, wiem. To na anarchię?
To nie... Tak.
O kurde!
O, straciłeś serce.
Co jest? Co się
Jest chyba przegłos.
No.
Dobra. Już nie powinno być.
Co się stało, bo ja nie wiem.
Nie wiem. Ile masz serc?
Ja?
Mhm.
Policzę. 1, 2, 7 serc. Ojej.
O kurde. A co jeszcze?
O, nowe opcje są.
7 razy zginiesz i dostaniesz tego bana.
I co to jest? Na ile? Na tydzień.
2. <laughs> 2 tygodnie.
To niedużo. A, ja wiem, dlaczego zdechłem.
Czemu?
Bo ja byłem na fly i się wylogowałem w powietrzu, nie?
Mhm, a kurde. Ja ostatnio w Endzie zdedziłem.
Było ciekawsze, <laughs> wiadomo. Dobra, idziemy sobie. Dobra, wyłazimy z tej dżungli, no bo to nie ma sensu tutaj być. Też nie wiem, kto wpadł na pomysł, żeby respić się na dżungli. Nie mam tego pojęcia. O, ja cię. Bo nie spiszczą. Oczywiście temat satjow.
Ej, bo ja się mogę teraz robić multi, no nie? Wiesz, o co mi chodzi, Satu. Ja wiem, Satu, ty chyba już wiesz, jaki mam plan.
A powodzenia. A to gdzie jesteś?
Ja w jakiejś wiosce.
Aha.
1500 na 400.
O kurde. No wiesz, ja tam wolę bez cheatów. Ta gra jest i tak zbyt łatwa. Nazwę go. Tak jak mi powiedzą. Co? Tu trzeba...
Co?
Trudności trzeba. No.
Ja to łatwo.
No jest łatwa.
Wow! Oh my god! Oh my god! Whoa! Ah! Oh my god, why?
Dla mnie to bardzo trudne.
Warden miał być w 1.17. <clears throat> No i wtedy by było jeszcze git. Jeszcze bym powiedział, że spoko.
Ej, jakim cudem? Co jest?
Ale jak go tak spóźnili teraz i dopiero teraz go dodali, to średnio.
No najpierw... O nie, o nie, o nie, nie, nie.
No.
Idźcie spać. Albo nie, nie wiem.
Ja idę na spawna. Czemu? To ja też mam wyjść i dopek się prześpi, czy...
No niech się ktoś prześpi.
Bo ja teraz nie mam jak.
Mogę się wyjść. Z serwera wyjdź.
Okej.
Dobra.
Ja...
Ja tak szczerze, co sądzicie o trybie survival satjoW?
Nie, dobry jest, ale nie dla mnie.
Czyli co wolicie bardziej? Anarchię czy survival na moim serwerze?
Dla mnie to to samo, że na anarchię możesz cheatować.
No, nie do końca to samo.
Właśnie to bym bardziej wolał tego, survivala.
Nie wiem, ja teraz gram sobie na salwyżę, na anarchii, więc bez cheatów jak na razie.
Ale serwer też ładnie to zrobił.
Ogólnie pytałem dlatego, bo nie przyjął się ten tryb dobrze. W ogóle. Wybierali anarchię, ale ani trochę ten. Wolą survival. Szukam nadal tego miejsca na schowanie skrzynki, ale nie wiem, co tam do niej włożę. Bo szczerze
A nie ma jeszcze tego.
nic cennego nie mam.
Szkoda.
No właśnie.
1500 na...
O, lawa pulka. Mnie tam nie ma, ja chowam skrzynkę, ale nie wiem z czym. Chyba to jednak nie będą itemy z survivala. No, a na AxolCraft było to samo. Nie dawałem z survivalu. Teraz przy sobie nic nie mam, a nie chcę potem... Tyle szedłem, żeby nic nie dać. To tak głupio trochę. Ej, nie, mi się wydaje, albo tak kolorki się zmieniły w tym Optifine.
Też mi się wydaje. Dobra.
No, problem jest właśnie z graczami, że tak mało tutaj jest graczy na serwerze.
Ja reklamowałem serwer.
Widzę po statusie na Discordzie.
No, na Discordzie reklamowałem, na wszystkich serwerach Discord reklamowałem. Oczywiście dom dwoje reklamowałem, bo IP nie mogłem wysyłać. No nie? Tylko mogłem, bo nie wiem, coś się z IP stało, nie mogłem wysyłać. To wysłałem linka do domu dwoi i dostałem dużo razy bana. Dużo.
Oj, Szymon, ty się tak poświęcasz. No, ale nie rób tak więcej.
Dostałem z 15 banów.
Jakoś trzeba sobie z tym poradzić. Nie wiem, właśnie teraz jest dobra okazja, by przekazać widzom, którzy oglądają, <clears throat> żeby wbijali, jeśli może im się spodoba, może wezmą zaproszą znajomych na serwer i w ogóle.
No co tam?
O!
O!
Znalazłem tą jakąś bazę. Nagrywam, nagrywam, Szymon.
Aha.
14 minut już, ale pewnie po tych cięciach będzie mniej.
Zbagowało mi się coś. No, zbagowały mi się te teksturki, ale już git. Dobra, pytanie do was, Szymon i Dopak.
No.
Te itemy, które mam schować w skrzynce, mam wziąć z Game Moda czy z Survivalu?
Weź nocze najlepiej.
Ale z Game Moda czy z Survivalu?
Dla mnie to obojętne, więc <clears throat> dla mnie to obojętne.
No to Szymon, z czego wziąć lepiej? Bo na Survivalu <laughs> nic nie mam, mam same śmieci. Dobra, zostawię tutaj itemy z Game Moda, bo na Survivalu nic nie mam. A na AxolCraft robiłem to samo, czyli z Game Moda brałem. Więc tutaj zostawiam wam skrzynkę. <clears throat> Taką.
Na jakich kordach?
No, są na odcinku.
Dobra, przylecę.
Kto gra na serwerze, ten wie gdzie dokładniej. Kto nie gra, pewnie też wie, zauważył. I dokładniej nie powiem, gdzie jest. Dobra, ja mam problem z jedzeniem.
No ja też.
A jeszcze do tego deszcz pada. O kurde.
To jest
Pełno mobów.
To jest spawner.
Pełno mobów tam było. Co się dzieje, Szymon?
szóste serce
Nie. Półtora serca mam.
O kurde.
Rady.
Jeszcze
Wleciałem na planie.
najgorzej, że ty masz 7 serc tylko do tego.
Ja muszę robić multiaki.
Powodzenia.
Ja zrobię z chęcią.
Dobra, jest arbuz.
O, opuszczony portal. Portal. A nie. Coś był. Skrzynka. Mapa, o.
Czemu tu jest tab z hubu?
Tu jest mapa. 0, 0.
0-0. Kordy spawna to są 0-0.
Dobra. Lecę pod te kordy. Blisko mam.
Ja w sumie też blisko. Trochę za blisko to zbudowałem, tą skrzynkę dałem.
O, blok złota mam.
Idę w stronę spawnu.
Mam ten biom, gdzie są żabki. Ja.
O, i są tam? Są tam te żabki?
Są. Była jedna.
O.
Ale już przyleciałem.
Ciekawe kto robił.
No. Ja się spodziewam.
Trafiłem na Bambolandię. Prawie 21 tak w ogóle.
No prawie. Ej, ale mi teraz ten serwer przypomina takiego lunara. No nie?
Gdzie ja trafiłem? Co tu się stało? Ja chyba jestem blisko obok spawna, bo... No znaczy 100 kratek jeszcze.
Ja jestem na 0-0. Na jakiejś platformie.
O kurde.
Buduję się. Będę sobie tu stał.
No, anarchia. Pięknie to wygląda. Wbijajcie, bo widzicie te piękne te. No. Jeżeli nie lubicie widoku takiego, to wbijcie chociaż na survival. No. <clears throat> Ten lava cast czy coś jest nieskończony.
No. No wiem.
Będziesz go kończyć?
Oczywiście.
A kiedy?
Mam na IP czy nie?
Tego nie wiem.
No, nie wbijesz z multikonta na hub.
I?
Bo hub to tego zabrania. Za to na anarchii teoretycznie wszystko można. No, ale hub zabrania, więc...
O, register jest.
O kurde, spadnę.
Ja nie mogę. No i minus jedno serce. Gdzie?
Na spawnie zginąłem.
Mam twoje itemy chyba. No.
O nie.
Wpisz.
Co tu robi golem?
Gdzie ty jesteś, to ci dam te itemy.
Jestem w bazie. Tak w ogóle dopek widać kordy bazy jak coś. Także no. Nie wiem, czy będziesz zły, czy co, ale widać. Tak cię informuję. Więc każdy może tutaj wejść sobie do nas i zniszczyć.
No.
Trochę przykre, że zrobiłem dwa tryby i nikt nie wbija na anarchię oprócz was. Za to na survival tak, gdy wybrali anarchię też.
Mam twoje itemy. To jeszcze było twoje.
Jak? Jak?
To i to. Ja mam auto armora, zapomniałem.
Co ty? Jak?
To ja.
<laughs> Wyrzuciłeś itemy, a one były tu. Nie wiem. Nie wiem.
Tak się załatwia szkielet.
Dzięki, Szymon. Gdzie są villagerzy?
Ja wiem. O, golem tu jest.
Super.
Co jest?
Tu. O kurde.
Ktoś z was respi tu golema?
Ja nie mam już
O ja ci. No to stracimy wiele.
Golem tu jest.
No bo mamy wieśniaków.
Golem się mogą nawet pojawić?
Bo mamy wieśniaków, więc się zrespiły.
A.
No. O kurde, jedzenie. Ciekawy jestem, kto dostanie pierwszego bana tutaj.
Na pewno nie ja, haha.
No masz...
Mam 9 serc teraz.
A 9. Ja miałem 13, ale... Głupio zginąłem.
Zginąłeś.
W endzie przez cheaty. No i tak drugi...
Cofło cię, czy co?
Co?
Cofło ciebie przez cheaty, czy ja?
Nie, zbagowały się. Jest to nagrane u Ksalowa.
Na tych cheatach też masz Elytra.
Jest to nagrane u Ksalowa. Moja nora.
A
<laughs> Jakbyście byli ciekawi, czemu są dwa łóżka. To jest moje, a to jest Qbiksa. Możliwe, że coś nagra z anarchii.
To jest...
Pewnie założy Sky City tutaj na anarchii. Możliwe bardzo. Ej, niby grzmi w tle, ale tak naprawdę to nie grzmi, ale grzmi. Logiczne, nie? Bardzo.
Tak, bo burza idzie.
u mnie nie ma
Jak idzie? Jak już to była dopek.
Sandera.
Ale czego?
Logo Sandera. Nie masz takiego fajnego S.
No nie wiem. U mnie też nie masz.
Dziwne. Powinno być.
Chcesz jedzenie? Nie.
Oj, tak.
<laughs> Co budujesz?
Nic nie buduję.
A, dobra. Ej, Szymon awczy znowu. A nie, jednak nie. Dzięki, Szymon. Co to? Grabież trójka. Masz.
Co mówisz?
Do Szymona. Kurde, ktoś przegłos ma. Idę do Netheru i co tutaj jest? Nic tu nie ma. Ktoś tu kopał.
Ja to kopałem.
Tutaj było przechodzenie Minecrafta. Tam jest twierdza.
Piglin. O, weźmy kwarc. Jest ładny.
Tam to, co się robi potki.
Dopek ma
Ja mam 4.
taki stół alchemiczny. W bazie.
Mam 3.
Glowstone.
Ja bym zrobił tego.
Przecież ja mam 3 leżenie.
Rudawka by się przydała.
Temy na potki na słabość.
Po co?
I na ręcze.
Na villagery ich zarazić.
O kurde. A.
I mieć moc.
Dobra. Nie wiem, jakby to wykorzystać. Dobra, to by było wszystko. Zapraszam na serwer i na survival, i na anarchię. Możesz zaprosić znajomych. Nie wiem. Ale chcę cię tu widzieć. Pa, pa.